Każdy z nas ma jakiś swój własny sposób grania w moviestarplanet i mimo że ta gra wydaje się średnio ciekawa, to jednak jest mnóstwo pomysłów na to, jak można w nią grać. Dzisiaj postaram się Wam przedstawić kilka takich, z którymi spotkałam się akurat ja. Jest to typ grania, w którym głównie skupiamy się na wymianach unikatami i mimo że ten sposób jest niemalże na wymarciu przez tygodnie unikatów, uni za level i tak dalej, to jednak wciąż spotykamy osoby na M S P, które się tym zajmują. Każdy trader ma swój artbook, w którym prezentuje swoją kolekcję zdobyczy, co ułatwia wymienianie się z innymi. Grając w ten sposób niemalże jedynymi czynnościami, które wykonujemy, jest poszukiwanie unikatów, które chcielibyśmy zdobyć, znajdywanie tak zwanych dzbanów, oczywiście po to, aby wymienić pikselki jak najniższym kosztem, samo wymienianie się oraz aktualizowanie na bieżąco naszego arta, a jeżeli moderacja zrobi kolejny rare week, to trzeba też ponarzekać na to, ile pieniędzy właśnie straciliśmy, posiadając oryginały danych unikatów. Zauważyłam również, że na ogół takie osoby przykładają dość dużą wagę do robienia looków. Są one wykonane zazwyczaj starannie i z dbałością o szczegóły. Przeważnie w taki sposób grają osoby starsze z długim stażem na moviestarplanet. Pewnie się już domyślacie, o co będzie tutaj chodzić. Tak, chodzi o te wszystkie słynne twarze, które widzimy nagminnie w topce zdjęć. Jeśli wybieramy taki typ grania, to właściwie jedyne co robimy, to wstawianie swoich fotek. Ale czekajcie, bo to nie jest takie proste. Musicie albo mieć bardzo wyróżniający się styl, czyli kolorowe włosy, jakieś kolczyki i tym podobne, albo wręcz przeciwnie, czyli styl bardzo modny aktualnie, co oznacza szeroko pojęte aesthetic, lata dziewięćdziesiąte i tak dalej. Nie posiadając jednego albo drugiego, raczej będzie trudno zaistnieć w topce, no chyba że wybijecie sobie zdjęcia poprzez multikonta, co zapewne część z tych słynnych twarzy właśnie robi. Można powiedzieć, że jest to taka podkategoria Instagramera, ponieważ grając w ten sposób również wstawiamy zdjęcia, tyle że nie swojej twarzy, a swoich rysunków. Oczywiście wymaganiem tutaj jest umiejętność rysowania. Często takie osoby chodzą do szkół artystycznych, co również zyskuje odzwierciedlenie w ich ubiorze na M S P. Jest on zazwyczaj bardzo wyróżniający się, dopracowany i oryginalny. Takie osoby zazwyczaj średnio interesują unikaty lub to, co się dzieje na M S P. Poświęcają raczej czas i energię na swoje prace. Jednakże największą zmorą graczy tego typu są ciągłe i nieustające pytania, które niestety nie znikną nigdy, dopóki ta osoba nie przestanie wstawiać swoich rysunków do internetu.
Narysujesz mnie?
Ekstrawertyk to osoba, która bardzo lubi kontakty z ludźmi, jest towarzyska, lubi spędzać czas w dużym gronie i tak dalej. Odpowiedniki takich ludzi również możemy spotkać na moviestarplanet, mimo że w życiu realnym niekoniecznie musi to pasować do tych osób. Ale już tłumaczę, o co mi chodzi. Na ekstrawertyka to sposób grania, w którym naszym głównym celem jest poznawanie nowych osób, pisanie z nimi i nawiązywanie znajomości. Tacy gracze większą część czasu spędzają chodząc po czatach, udzielając się na forum, czy po prostu kontaktując się z innymi poprzez pocztę. Często takie rozmowy przechodzą na Skype'a, Messengera, Discorda czy jakikolwiek inny komunikator, bo jednak ten na M S P pozostawia wiele do życzenia. Słowo topkowicz może i brzmi trochę głupio, ale serio nie wiedziałam, jak to inaczej nazwać. Chodzi tu oczywiście o osoby, które można spotkać na najwyższych miejscach w high scores z ogromnymi levelami i masą unikatów. Głównym celem tego typu graczy jest, jak wszyscy wiemy, zdobycie jak najwyższego levelu w jak najkrótszym czasie. Wydają oni tysiące, a nawet dziesiątki tysięcy złotych na V I P y i pakiety, co też tłumaczy nam, skąd u nich tak pokaźna kolekcja unikatów. Oczywiście, aby zdobyć jakiś wysoki level na M S P typu osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty czy setny, trzeba nie dość, że wydać ogromne pieniądze, to jeszcze spędzić niewiarygodną ilość godzin w tej grze. Głównym zajęciem takich osób jest oglądanie filmów typu sekundówki z kilkuset multikont, co jest jednym z najszybszych sposobów na fame. Wśród topkowiczów można również zauważyć bardzo typowy styl ubioru, to znaczy ciemna karnacja oraz charakterystyczne, ekstrawaganckie looki. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że nikt się nie obraził. Oczywiście bierzcie troszeczkę z dystansem to, co tutaj powiedziałam. Do następnego i pa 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 pa!
I got my eyes wide shut, screaming I'm not afraid of love. It bring me up, 'cause I'm so used to feeling nothing. Eyes wide shut, screaming I'm not afraid of love. It fuck me up, 'cause I'm so used to feeling nothing.